Siema, z tej strony Kapeć. W dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka informacji o dzisiejszym Brawl Talku. Zapraszam do oglądania. Brawl Talk będzie dziś o godzinie 17 i będzie trwał 11 minut i 43 sekundy. Przyjrzyjcie się miniaturce, tam jest jakiś nowy brawler. Przyjrzyjmy się prawdopodobnie nowemu logu Brawl Stars. Tam jest jakaś strzała i patrzcie na strzałę nowego zadymiarza. Niepodobne? Nowe hiperdoładowania. W tej aktualizacji wyjdzie 6 nowych hiperdoładowań. Pierwsze do Belle, drugie do Baza, trzecie do Mortisa, czwarte do Piper, piąte do Rico i ostatnie szóste do Surge'a. Powrót koszykówki w Brawl Stars. Według mnie to jest bardzo fajny tryb, który powinien być. Przypomnę zasady. Rzut z bliska 2 punkty. Rzut zza linii 3 punkty. Rozgrywka kończy się po zdobyciu 5 punktów lub po upływie czasu. Jak pewnie wiecie, za obejrzenie Brawl Talka w opisie zostawiają nam linka do odebrania darmowego pina. Prawdopodobnie ten pin będzie wyglądał tak, jak widzicie na ekranie. Będą dwa nowe skiny do Franka. Czerwony Król Frank i niebieski Król Frank. Te skiny prawdopodobnie wejdą około 2-3 marca. Są to skiny combo Brawl Stars i Clash Royale, czyli drugiej gry twórców Supercell. Zmiana Ligi Mocy, sezon będzie trwał jeden miesiąc i będą lepsze nagrody za poziomy Ligi Mocy. Zmiana w drodze Star, a dokładniej w sławie. Jeżeli ma ktoś sławę, to dostaje specjalne emotki, piny, awatary i specjalną kartę bitewną.